Witam serdecznie. Dzisiaj z działki tutaj tej drugiej. Za chwilę Wam powiem, ile będę musiał czekać na energię elektryczną. Bo wiadomo, kto mnie tam wcześniej oglądał, no to wie, że kupiliśmy tą działkę w końcu, dostaliśmy warunki. Na warunki czekaliśmy 3 miesiące plus uprawomocnienie, no to prawie 4 miesiące. I jakoś w styczniu podpisaliśmy akt, kupiliśmy to, no i w lutym żeśmy złożyli papiery do zakładu energetycznego. To tutaj nazwa jest nieważna, bo każdy może gdzie indziej składać te papiery w różnych firmach, jest ich kilka dużych firm, tak? No, co tam jeszcze mogę Wam powiedzieć? No przede wszystkim nie jest to jakiś żaden problem złożyć wniosek o przyłączenie. Tu nie będę Wam mówił, co jest tam potrzebne, bo tam dosłownie prawie nic. Każdy jak wejdzie na stronę swojego operatora, to znajdzie, co jest tam potrzebne. Na dzień dobry nic to nie kosztuje chyba, o ile chyba mapka ta za 15, za 20 zł teraz, którą się bierze z geodezji, ale nie ta droga, tylko ta taka tania, za 2 dychy. I to tylko tyle, że ona jest tam potrzebna po to, żeby nanieść budyneczek, gdzie będzie budynek stał i gdzie będzie, powiedzmy, chcecie przyłącze, żeby tam wam szło. Oczywiście zakład energetyczny i tak po swojemu zrobi i tak to będzie wyglądało. Co tutaj jeszcze? No, czyli jak wejdziecie sobie tam na stronę, no to składacie wniosek o przyłączenie, o warunki przyłączenia. Tak to się chyba dokładnie nazywa, ale to naprawdę nie ma problemu żadnego z tym. Można to zrobić przez internet, można to zrobić stacjonarnie, idąc do biura. Wypełniacie ten wniosek, zanosicie, nie pamiętam, czy potrzebna jest ta mapka, czy nie, szkic. Tak jak Wam mówiłem, wszystko znajdziecie na stronie swojego operatora, co jest tam to potrzebne. Nie ma tu żadnego problemu. Ja na razie nagrywam bez mikrofonu. Nie wiem, czy słychać. Ptaszki ładnie śpiewają, więc tak sobie pomyślałem, że chwilka będzie bez mikrofonu, a za chwilę jeszcze wezmę mikrofon i pokażę Wam, co tutaj robię, no bo już coś trzeba robić. Z tym, że z tą energią, no niestety mamy problem. To pewnie w większości przypadków, kto tam składał o takie rzeczy, kupił działkę bez medii, tak zwaną, tak, czyli nie ma prądu, nie ma wody, no to wie, woda, to wie, jak to jest. Woda ogólnie nie jest problemem, bo się wykopie studnię, czy tam nie ma problemu w każdym bądź razie. Ja zresztą zastanawiam się, bo w warunkach mam, że mogę studnię wykopać, więc najprawdopodobniej ta studnia tutaj zawita, ale problemem właśnie jest energia. Bez tej energii w zasadzie nic nie można zrobić, tak? No każdy chyba to rozumie.
Oczywiście można budować bez energii na agregacie, ale my tutaj nie będziemy się śpieszyli. Coś tam zacząłem już tutaj robić, żeby nie siedzieć na tym urlopie i się nie męczyć w domu przed telewizorem, czy też przed laptopem, więc coś tam kręcę. Ale Dzidek, no znowu wracaj, bo to się rozjechałeś, zaraz się rozjedziesz. Czyli jak złożycie taki wniosek, no to dostajecie pismo z zakładu, że ok, i podpisuje, oni tam wyślą do was warunki, jak wy na to się zgadzacie, no to podpisujecie umowę. To też chyba, nie wiem, można przez internet lub normalnie powinno być wszystko przez internet teraz możliwe, więc na pewno to też można. Jeżeli macie tam jakiś podpis elektroniczny, a chyba każdy ma, bo jak ma konto w banku, to nie ma problemu. Więc możecie to tam zrobić. Tam jeszcze jest potrzebny chyba akt własności. Tak, na pewno akt własności działki. Nie musi to być działka budowlana na przykład. Może być rolna, a już możecie papiery sobie składać. Najważniejszy jest akt własności tej działki. No i to, że chcecie w ogóle ten prąd mieć. Dlatego, jak Wam mówiłem, najlepiej jednak kupować działkę z mediami, jak chcecie budować szybko. My tutaj nam się ogólnie tak nie śpieszy. Na ten rok myśleliśmy, że postawimy może gospodarczy, taki gospodarczy, to nie będzie taki typowo gospodarczy, powiedzmy użytkowy, ale ze względu na to, że energię dostaniemy dopiero za rok, czyli już powiedziałem Wam, ile to trwa, to nie ma co się śpieszyć i na razie robię tutaj takie sobie jakieś tam prace ogrodniczo-porządkowe. Czyli powiem Wam tak, złożyliśmy papiery na początku lutego, no i dostaliśmy warunki i umowę na sierpień następnego roku. Czyli to jest jakieś półtorej roku oczekiwania na energię. Nie wiem, czy będzie poślizg, czy nie będzie. Powiem Wam szczerze, że można byłoby to przyspieszyć. Każdy wie, o czym chyba mówię. Nie chcę, ja nie chcę, po prostu doszliśmy z synem do wniosku, że nie ma sensu tam chodzić i załatwiać, jak to się mówi, aczkolwiek naprawdę można to przeskoczyć w jakiś sposób. No każdy chyba wie w jaki, ale bez sensu. Także czekamy na te normalne, takie prawilne rzeczy, czyli na podłączenie, postawienie tej skrzynki tutaj, nam gdzieś przy działce, do następnego roku w sierpniu, czyli czas oczekiwania półtorej roku. A tutaj nie wiem, dobra, zaraz wezmę aparat do ręki, to wam jeszcze troszkę pokażę z innej perspektywy to wszystko. No niestety nie będzie z mikrofonem, bo nie wziąłem go ze sobą jednak. I teraz tu jak widać to domostwo, to tam też na brzegu stoi skrzynka. Tutaj jest, nie wiem, jakieś myślę, że około 50 metrów, może 70.
No i jest jak jest. Trzeba czekać na to, żeby prąd tutaj tą skrzynkę drugą, tutaj gdzieś powiedzmy postawili. Trzeba czekać 1,5 roku, ale akurat nie jest to jakimś tam wielkim problemem w naszym przypadku, tak? Ja wiem, że gdzieniegdzie czekają dłużej, a gdzieniegdzie szybciej, ale najczęściej to jest tak minimum rok w tej chwili, trzeba przygotować się na to, albo nawet i z półtorej, tak jak w moim wypadku. Oczywiście jak gdzieś daleko gospodarstwo jest, jakaś działka oddalona, to pewnie nawet dłużej, bo tam zawsze sobie coś znajdą, zakład energetyczny sobie coś zawsze tam znajdzie, że może jeszcze przetrzyma was. Chociaż ogólnie jak pamiętam, to ustawa przewiduje, że 2 lata i powinniście energię już mieć na swojej działce, czyli skrzynka po 2 latach od złożenia, podpisania umowy z zakładem, tak chyba ustawa mówi, powinniście mieć skrzynkę. Ale tutaj nie jestem tego pewien, więc nie będę też ściemniał za bardzo, nie? Także widzicie, tutaj jest te 50-70 metrów i trzeba czekać. Chociaż ja oglądałem ostatnio na YouTube jakiegoś tam kolegę, który, nie pamiętam z jakiego kanału, który też czekał 1,5 roku i co najciekawsze, pokażę wam, miał skrzynkę o tak, dosłownie z drugiej strony drogi i przeciągnąć tylko skrzynkę tutaj, na tą stronę. I też czekał 1,5 roku. Tak to jest. Cała ta procedura niestety troszkę trwa, bo to tam wiadomo, musi być jakiś projektant, nie wiem, projekt zrobić tej całej instalacji, tak, potem gdzieś to musi być zaopiniowane w zakładzie, potem przetarg na firmę wykonawczą itp. itd. No i to po prostu terminy są jakie są. A co ja tutaj robię? Przy okazji wam pokażę. No, zacząłem stawiać słupki te od ogrodzenia panelowego. Jakoś idzie, aczkolwiek działka, powiem wam szczerze, że jest zła, badziewna. To znaczy, słuchajcie, nie będzie tego widać kiedyś, ale pod spodem, nie wiem czy tu widać, takie cegły i nie cegły, czyli zasypana. Ja najdziwniejsze troszkę dałem się tutaj wrobić, bo mi się wydawało, bo jak chodziliśmy tu oglądać na jesieni, to o czegoś takiego jak tutaj na przykład leży, nie wiem czy widać, widać pewnie, nie? Jakieś cegły stare, pustaki, nie wiadomo co tam jeszcze innego, wszystkie śmieci. Nie było tego za bardzo widać, bo było trawę przykrywane i mi się wydawało, bo ja przecież z tej wioski pochodzę, że bagno, które tutaj było, było na tamtej działce, a tutaj było już normalne pole. No niestety okazuje się, że tutaj też był taki zamoklak tak zwany. No i ktoś wpadł na pomysł jaki, no żeby działka ładnie wyglądała, to napierdzielił wszystkiego, co tam miał, gdzieś z rozbiórek, z jakiegoś nie wiadomo czego, jak to w życiu jest. No i tyle, no. Czy to dobrze, czy źle? Oczywiście źle, ale tak się dzieje, no i nic na to nie poradzimy. Tutaj moja trochę też wina, bo Nie chciałem, ja ogólnie nie chciałem tej działki kupować, ale syn z żoną się uparli i tak wyszło jak wyszło. Więc tutaj co, gdybym mocniej stanął okoniem, to byśmy nie kupili tego. Chociaż tam nie jestem jakoś niezadowolony, no. Jest okej, no bo widziałem gorsze działki w każdym bądź razie. No i co? I zacząłem stawiać słupki. Wracamy do działki, wracamy. Zacząłem stawiać słupki i zacząłem zasadzić świerki. Świerki będą robiły jako żywopłot. Tutaj mamy linię wysokiego napięcia, takiego, nie wiem, średniego napięcia albo wysokiego, nie wiem, nie znam się na tym dokładnie. Więc żeby troszeczkę nam to tutaj odsłoniło w przyszłości, zasłoniło w przyszłości. Zresztą powiem Wam na marginesie, że to nie będzie taki budynek typowo mieszkalny, będzie jakaś agroturystyka albo coś takiego. Na tej zasadzie w każdym bądź razie. Także tutaj jest jak jest, do jeziora blisko, więc mam nadzieję, że nie będzie źle. No i co? I dzisiaj posadziłem chyba z 20 choinek, plus postawiłem tamte, dzisiaj jest poniedziałek, mam nadzieję, że zdążę jeszcze wgrać. Postawiłem też tamte słupki. Trochę, ja nigdy nie stawiałem takich słupków, nie ukrywam, więc idzie jak idzie, ale tam staram się, żeby było. Z tym, że jak rozmierzyłem najpierw doły, które się pokopało, to teraz mi trochę nie pasuje i muszę poprawiać. Cóż, takie życie, czyli muszę troszeczkę przesuwać, coś źle pomierzyłem, bo tam odległość między słupkami powinna być 2,57,8. Ja robiłem 2,60, jak gdyby do środka słupka, a wyszło jak zwykle, czyli nie super. I muszę troszeczkę te przesuwać teraz dołki. Ostatnie chyba, jak tak leciałem, to tutaj chyba dwa już ostatnie musiałem przesuwać. Za krótko wykopane, za blisko. Nie wiem, pomyliłem się, takie życie. No i co? I tutaj jeszcze posadziłem, tak jak wam mówiłem, troszkę świerczków. Ania nie jest za tujami, więc nie sadzimy tuj, więc sadzimy świerki. Świerki kupione oczywiście u człowieka, który handluje takimi rzeczami. Handluje, znaczy sam sadzi, sam tam je obrabia. I co jeszcze? No nie wiem, no sam i sam potem sprzedaje, nie? Gdzieś tam na swoim polu. Te świerki mają już ponoć 7 lat, nie wiem, tak słyszałem, tak mówił sprzedający, ale nie wiem, czy to prawda, czy nie. I tyle. No mam nadzieję, że po nowym roku, po Bożym Narodzeniu parę tutaj zostanie, że ich tam nie wykopią. Znaczy wykopać może nie wykopią, ale że nikt nie zetnie, nie wpadnie na ten pomysł. I tyle, no. Także kto czeka na energię, no to jak to? Uzbroić się w cierpliwość i czekać, no. Ja wiem, że tam czasami gdzieś, gdzie niegdzie można szybciej, ale tak jak popatrzyłem i poczytałem komentarze na innych filmach, to ten rok to jest minimum, a średnio półtorej roku trzeba czekać na energię. Dlatego jak ktoś chce szybko budować, to zastanowić się właśnie nad tym, czy nie brać Czy nie brać działki z mediami. I przede wszystkim na dzień dzisiejszy jeszcze wam jedną rzecz powiem. Na dzisiaj, jeżeli macie kasę, to olejcie sobie działki, bo totalnie ceny spadają. To wam jedno powiem, bo ta działka, która została tutaj przez nas kupiona już taniej niż w ubiegłym roku, były tu działki obok, dosłownie obok, to teraz, bo ja tam mieszkam kawałeczek dalej, tam gdzieś nie wiem, czy to będzie widać z aparatu, ale gdzieś o tam widać moją chałupę, tą, w której mieszkam, i zaraz obok działki są po 115 zł za metr. Rozumiecie to już? A tu ja płaciłem więcej. Tam chciał gość 170, a tutaj, tam z opłatami chyba wyszło 150. Także i tak dużo taniej niż 170, którą ja chciałem kupić, ale gość się nie zgodził, bo jeszcze chciał za udział w drodze też po 170, tak? Więc ja się tam nie dogadaliśmy się po prostu, no. Że to nie, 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 za wspólną drogę to ja nie będę płacił jak za działkę i tak wyszło jak wyszło. I tyle, no. Co tu jeszcze? Chyba wszystko wam powiedziałem, prawda? Także pozdrawiam wszystkich tam serdecznie. Trzymajcie się. A ja mam nadzieję, że w tym tygodniu pokończę te słupki. Na razie nie mam podmurówek, nie mam tych przęseł, więc tylko słupki pozakładam. I tak to będzie po prostu leciało, jak to się mówi, prawda? No. Trzymajcie się.